Witam wszystkich Państwa. Przechodzimy w tej chwili do drugiej tury pytań, właściwie do jednego zagadnienia, nie drugiej tury pytań. A tym zagadnieniem jest, jak rozwiązać problemy komunikacyjne Góry Kalwarii. Góra Kalwaria jest non-stop zakorkowana obecnie. Już od bodajże dwóch, trzech lat mamy ten stan codziennie. Zauważy, zauważyliście Państwo także, że wróciły kursy pociągów do Góry Kalwarii. Jest to jakaś tam szansa na odmianę sytuacji, ale w tej kadencji podjęto też próbę porozumienia z Zakładem Transportu w Warszawie Miejskiego w celu, tak, z Zarządu Transportu Miejskiego w celu umowy na temat wspólnego biletu tak zwanego.
Miejskiego, Zarząd Transportu Miejskiego.
Przyznam, że ja byłem jedną z osób, która wierzyła, że uda się to zrobić. Nie udało się, ale no, mniejsza z tym. Co Państwo planujecie? Ja w, w tym momencie zwrócę się do Jerzego Kongiela w tej sprawie zrobić w najbliższych czterech latach.
Więc ja widzę taką szansę, ja już ją zgłaszam od, od kilku lat, ale bezskutecznie na razie. Proszę Państwa, są dwie linie kolejowe. Jedna łącząca Warszawę z Otwockiem i druga łącząca Warszawę z Warką, z której korzystamy jako, jako bocznica, kilka tam dwa, nie wiem czy trzy pociągi dziennie do Góry Kalwarii. Gdyby, i teraz linia Łuków-Skierniewice, przechodząca przez Górę Kalwarii od Czachówka, dochodzi do Wisły i w Glinkach skręca w kierunku na Pilawy. Gdyby dobudował brakujący odcinek łączący Glinki poprzez Karczew z Otwockiem, pociągi kursujące do Otwocka mogłyby iść przez Karczew, Góra Kalwaria, Czachówek, Warszawa, a te idące do Czachówka w drugą stronę. Pętla południowa Warszawy. Piękne rozwiązanie i wtedy komunikacja miejska w Górze Kalwarii do dworca i mamy załatwiony problem. Ja i posłom ten temat przedstawiałem. Nie, mu, nie wiem czemu, czemu to nie rusza. To na pewno jest zagadnienie nie dla władz Góry Kalwarii, bo to jest za duży problem, ale to jest zagadnienie dla województwa mazowieckiego i problem Góry Kalwarii z komunikacją byłby rozwiązany. Wtedy rozblokowałyby się trasy kołowe na odcinku Góra Kalwaria Piaseczno-Warszawa, czy też Góra Kalwaria Konstancin-Warszawa.
A co planuje zrobić w kwestii komunikacji pan Stefan Dunin, jeżeli zostanie burmistrzem?
Proszę Państwa, to jest problem, który rzeczywiście nurtuje, nurtuje gminę Góra Kalwaria. Władze gminy Góry Kalwaria niepotrzebnie poprzez konflikt, poprzez różne plany Weszły w konflikt z mieszkańcami Kątów. To nie jest problem obwodnicy Góry Kalwarii, drogi siedemdziesiąt dziewięć czy siedemset dwadzieścia cztery łączonej do, do obwodu czy obwodnicy. Problemem jest trasa numer pięćdziesiąt. Obwodnica trasy numer pięćdziesiąt, gdzie jest rezerwa terenowa, gdzie, gdzie wyprowadzenie ruchu tranzytowego trasy numer pięćdziesiąt z ronda i z Góry Kalwarii spowoduje udrożnienie ruchu z, z trasy siedemdziesiąt dziewięć i siedemset dwadzieścia cztery. I e, wydaje się, że lobbying w tym kierunku, a nie e, tworzenie e, i pchanie bezsensownego, e, bezsensownego projektu, gdzie e, tracą na tym mieszkańcy e, Kątów, wbijania się trasą siedemdziesiąt dziewięć przez Kąty do, dopiero do pięćdziesiątki, jest rozwiązaniem na już i to mogło być zrobione, bo to by pochłonęło dużo mniej pieniędzy i dużo mniej czasu. Wszystkie gminy na trasie wschód-zachód, na trasie pięćdziesiątej już mają obwodnicę, tylko Góra Kalwaria w najbliższym obszarze nie ma. I to jest błąd, to jest błąd włodarzy tego miasta. Natomiast oczywiście transport publiczny tutaj wzięła w górę ekonomia i nie tylko w Górze Kalwarii, ale w Konstancinie. Bano się wyłożyć więcej pieniędzy, żeby umożliwić mieszkańcom dojazd jednym biletem i to jest problem. Wybrano najtańszego przewoźnika, czyli P K S, natomiast nie chciano w tym ulżyć mieszkańcom. Trzeba doprowadzić do tego, żeby Z T M obsługiwał i Konstancin, i Górę Kalwarię i żeby ludzie mogli jeździć na jednym bilecie. To rozładuje korki w Górze Kalwarii. Natomiast oczywiście rozwijanie transportu szynowego, chociaż po modernizacji sieci średnicowej numer osiem jest to mało prawdopodobne i raczej nierealne i trzeba sobie to powiedzieć.
Dziękuję bardzo. A co na temat problemu z komunikacją Góra Kalwaria Warszawa przede wszystkim powie pan Arkadiusz Strzyżewski.
Drodzy Państwo, jednym z kluczowych elementów naszego życia to są niestety korki, które dziś utrudniają życie nam, ale tym wszystkim, którzy przejeżdżają przez Górę Kalwarię. I tak naprawdę jest to jeden z zasadniczych problemów, który należy rozwiązać. Niestety nasze obecne władze w tym temacie nie poczyniły zbyt wiele działań. Kiedy ostatnio spotkałem się z wojewodą Kozłowskim i ministrem Grabarczykiem, powiedzieli jasno, że nikt z Góry Kalwarii nie zabiega. Kiedy inne gminy walczą i stoją u ministra, no
Nieprawda, codziennie, w każdy pierwszy wtorek miesiąca u pana wojewody, ale nie możemy sobie, panie Arku, pozwolić.
może w innej sprawie pani się spotyka.
Nie, w tej sprawie. Na temat dróg
Pani Barbaro, za
Ja pani nie
jest
chwilę, za chwilę Za chwilę przekażę pani,
przerywałem.
Ale nie, nie można mówić, że pan wojewoda nie zna problemu
przekażę pani głos.
Będzie, będzie
drogi naszej obwodnicy. No.
Za chwilę przekażę pani głos.
miała Pani swoje dwie minuty i wtedy będzie miała Pani szansę odpowiedzieć.
No ale nie mogę nie reagować na... Pan po prostu nie mówi prawdy. No.
Drodzy Państwo, a więc ja jako burmistrz chcę walczyć o to, żeby obwodnica Góry Kalwarii powstała i zgadzam się, rzeczywiście w pierwszej kolejności powinna powstać obwodnica Ronda, czyli drogi przy drodze numer pięćdziesiąt i to jest priorytet. O to będę walczył, o to będę zabiegał. Ale z komunikacją są związane jeszcze dwa elementy. Wspólny bilet to bardzo dobry pomysł i będę go wspierał. I drugi element to komunikacja szynowa. Bardzo się cieszę, że udało się nam, naszym władzom, uruchomić tą linię kolejową i uważam, że trzeba iść dalej, czyli zbudować parking, którego nie mamy od dwóch lat. Jakże potrzebny parking po to, żeby mieszkańcy czuli się bezpieczniej, zostawiając swoje samochody. A druga kwestia to przyspieszenie albo zwiększenie w zasadzie liczby pociągów w kierunku Warszawy i z powrotem, po to, żeby mieszkańcom łatwiej było się wstrzelić w odpowiedni, aby korzystać z tego rodzaju komunikacji.
Dobrze. Pozwólmy, pozwólmy teraz zabrać, zabrać, zabrać głos, przepraszam, pani Barbarze Samborskiej.
Ja mogę odnieść się do tego, co tu wiele razy padło, do Z T M-u. Rzeczywiście byliśmy z Konstancinem blisko y, podpisania tego porozumienia, ale musicie Państwo też zauważyć, że takie decyzje burmistrz może podejmować, ale musi mieć to odzwierciedlenie w uchwale Rady Miejskiej i przekazaniu środków na ten cel. Nawet tak zamożny Konstancin z tego porozumienia również się wycofał, bowiem Z T M podyktował nam bardzo ostre i wysokie warunki. Do tej rozmowy i dyskusji możemy zawsze wrócić. I tak jesteśmy umówieni, że w nowej ewentualnie kadencji, jeśli nie mieszkańcy, no, ja, będzie to już moja ostatnia kadencja, jeśli mnie jeszcze raz zaufają, obdarzą zaufaniem, to na pewno zrobię wszystko, żeby powstała obwodnica. Jest tak uzgodnione i dzięki moim staraniom tak naprawdę i mojego zespołu, z którym pracowałam, jest tak ustalone, że pierwszy etap budowy obwodnicy miasta będzie etapem, to, to jest ostatni etap, czyli trzeci etap, który kosztuje, cała, cała inwestycja to jest około półtora miliarda złotych. A ten trzeci odcinek, czyli pierścień od ulicy, od stacji benzynowej Orlen przy ulicy Grójeckiej za naszym stadionem do stacji benzynowej przy drodze do Warki i dalej do mostu, kosztuje dwieście osiemdziesiąt pięć milionów złotych. I mam nadzieję, że te pieniądze, pomimo trudności, jakie ma dzisiaj budżet państwa, znajdą się w przyszłym roku w budżecie Generalnej Dyrekcji. To jest jedno. Chciałam zauważyć, że również rozpoczęła się w tej chwili przebudowa, generalna przebudowa drogi siedemset dwadzieścia cztery z Góry Kalwarii do Konstancina. I na pewno tą drogą wielu mieszkańców od nas jeździ.
Tutaj powiedziano, że skorzystaliśmy z najtańszego środka, jakim jest P K S. To ja chcę powiedzieć, że nie tylko my z tego środka korzystamy, wiele miejscowości w Polsce ma takie rozwiązanie, a chciałam powiedzieć również, że zostało uruchomione dodatkowe połączenie poprzez Szymanów-Solec do stacji metra Wilanów z Góry Kalwarii. Bilet kosztuje pięć złotych. Jest to naprawdę bardzo dobre. Nie wspomnę, jeszcze się chciałam odnieść do parkingu przy kolei. Chciałam zauważyć, że to jest w dwóch słowach.
Tylko bardzo bym prosił tak w kilku słowach.
To nie jest nasz grunt. Grunt należy do P K P i my nawet yy, mam propozycję, żeby dzierżawić od nich, ale wystąpiłam właśnie do tutaj pana ministra Grabarczyka, z którym rozmawiałam na ten temat, że skoro P K P to dostało, to dlaczego samorząd nie może dostać?
Dobrze, a jeżeli, jeżeli pan Dariusz Zieliński zostanie burmistrzem, to
Jest to majątek Skarbu Państwa.
To znaczy, szanowni, szanowni Państwo, ja bym tutaj rozdzielił te dwa tematy.
jak poprawi komunikację?
Przede wszystkim jeden temat to jest infrastruktura drogowa, a drugi temat środki komunikacji. A więc jeżeli chodzi o infrastrukturę drogową, to oczywiście zgadzam się z Państwem, bardzo źle się stało, ale to się stało prawdopodobnie pod koniec lat dziewięćdziesiątych, kiedy na pewno nas jeszcze tutaj w gminie nie było, że fragment y, obwodnicy miasta, czyli od pięćdziesiątki, nie wszedł, nie wszedł w inwestycje pięćdziesiątki. Bo podobnie jak Mszczonów, Chynów, mielibyśmy już y, tą inwestycję za sobą i gmina, y, samo miasto byłoby już jak gdyby odkorkowane, mogłoby oddychać i mieszkańcom przede wszystkim by się lżej żyło. Czyli drogi. Natomiast sama obwodnica nie poprawi sytuacji z Warszawą. Wiemy, że jeszcze odległy jest czas, za czym nie powstanie Puławska bis, za czym nie powstanie siedemset dwadzieścia cztery bis, czyli Konstancin, bo znów będzie dołek zatorowy na odcinku od Piaseczna. W związku z tym uważam tutaj, że za słuszne jest pójść w transport kolejowy. I tu przechodzę w tej chwili do środków transportu. Zgadzam się z panem Jurkiem, że y, trzeba zainwestować. To nie jest nasze zadanie, ale możemy na to wywrzeć wpływ i mieć na to wpływ, jeżeli chodzi o transport kolejowy. Doraźnie, tymczasowo, a właściwie natychmiast można próbować zwiększyć ilość kursów do Warszawy, zbudować infrastrukturę, to o czym Państwo też mówili, parkingową, ale nie tylko parkingową, nie tylko w Górze Kalwarii, parkingową, oświetleniową, żeby te miejsca w okolicy yy, przystanków kolejowych były bezpieczne. I tu myślę o Górze Kalwarii przede wszystkim, ale również jest stacja kolejowa w Czarnym Lesie i jest w Czachówku. I skomunikować, skomunikować gminę komunikacją wewnętrzną, bo nas nie będzie stać do tego, na to, żeby do każdej wsi dojechał autobus, ale w ten sposób, żeby skomunikować główne miejscowości, żeby zmniejszyć to drogę dotarcia do autobusu czy busu, bo to chyba by był najlepszy środek komunikacji, na linii nasze miejscowości, czyli komunikacja gminna do stacji kolejowej. Góra Kalwaria, Czachówek właśnie wschodni Czarny Las i Czachówek.
To wydaje mi się, że jest priorytetem. Natomiast rozmowy oczywiście z Z T M-em trzeba prowadzić, bo wspólny bilet byłby naprawdę dobrym dla naszych mieszkańców, tylko nie można się zgodzić na wariackie warunki. Trzeba być twardym w negocjacji łącznie z samorządem Konstancina, żeby wynegocjować jak najbardziej korzystne warunki.
Dokładnie.
Krótko do pańskiej wypowiedzi chciał się odnieść pan Jerzy Kongiel.
Tak, znaczy ja podzielam pogląd, że budowa obwodnicy nie poprawi komunikacji z Warszawą, ale poprawi życie mieszkańców Góry Kalwarii zdecydowanie.
A to nie ulega wątpliwości.
Natomiast uważam, że wariant, przez wariant obwodnicy przez Kąty został wybrany przez Warszawę dlatego, że był najtańszy. Ja myślę, że, że właściwym byłaby obwodnica, która by się zaczynała przed Baniochą, przed Wypękiem, wzdłuż kraj, Chojnowskiego Parku Krajobrazowego i wychodziłaby za cmentarzem w Baniosze, za Wilczynkiem i za drugimi kątami pomiędzy Ługówką, nie naruszając żadnej, żadnej zabudowy, nie tworzyłaby konfliktu. Natomiast
Jeszcze krótko pan Stefan Dunin.
No to jest pieśń przyszłości, ponieważ plany już są zrobione dla tych obwodnic i to są następne koszty i następne wyłożenia planów i przeciągnięcie planów.
I przeciągnięcie w czasie.
Natomiast dobrze, że pan burmistrz powiedział, trzeba być twardym negocjatorem. Myślę, że tego państwu zabrakło wszystkim w kontaktach z Z T M. Konstancin nie był tak zainteresowany, bo ma już transport publiczny z Z T M i dopłaca. To trzeba było twardo rozmawiać.
Panie Stefanie, mnie uczono, ja twardo umiem rozmawiać, mnie uczono, że zawsze jest tyle prawdy, ile matematyki.
Znaczy Konstancin...
I tak jak przedstawiliśmy, chcieliśmy, żeby były autobusy niskopodłogowe, bardzo dobrze wyposażone, a tak naprawdę za wszystko myśmy mieli zapłacić, a tylko Z T M by sobie dał kasownik i, i zbierał pieniądze. I tak dlatego, na, ale tak jak powiem, umowa nie jest zamknięta i będziemy na ten temat rozmawiali. Natomiast jeśli chodzi o ilość kursów kolei, pociągu, to jest również temat otwarty, bo jak pamiętacie Państwo, pierwsze spotkanie, które się odbyło w Górze Kalwarii, jak uruchamialiśmy kolej, to było pytanie, czy nie będziemy wozili powietrza.
Dobrze.